W tym wideo dowiesz się, jak zbudować dwa proste filary inwestycyjne oparte na globalnych E T F-ach i zastosować je bez względu na to, czy chcesz zainwestować dziesięć, pięćdziesiąt czy nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na końcu poznasz sprytny sposób, który uchroni Cię przed paniczną sprzedażą w trakcie spadków i zminimalizuje ryzyko Twoich inwestycji. Aby minimalizować ryzyko docelowo, czyli nie tak od razu, w Twoim portfelu powinny znaleźć się zarówno aktywa tak zwane stabilne, jak obligacje Skarbu Państwa, złoto czy nieruchomości. Jednak takim boosterem do zwiększenia zysków będą dla Ciebie akcje globalnych spółek, ponieważ, e, dają one najlepsze szanse na wzrost. Historycznie światowy rynek akcji przebijał inflację około sześć do siedmiu procent rocznie. Dlatego właśnie akcje są niezbędne w długoterminowej strategii. Nie musisz jednak stawiać całej strategii wzrostowej na akcjach. Często sprawdza się prosty podział trzydzieści pięć procent portfela w akcjach i sześćdziesiąt pięć procent w aktywach bardziej stabilnych. Dzięki temu nawet gdy giełda chwilowo nurkuje, cały kapitał nie idzie na dno. W tej alokacyjnej części warto rozbić trochę siły, na przykład piętnaście procent na rynki rozwinięte i dwadzieścia procent na rynki wschodzące. Tak łączysz solidność gospodarek Stanów Zjednoczonych, Niemiec czy Japonii z potencjałem Chin, Indii czy Brazylii. Oczywiście zamiast polować na pojedyncze spółki, lepiej jest postawić na fundusze indeksowe, czyli E T F-y. Po pierwsze koszty. Tradycyjny fundusz potrafi zjeść trzy procent rocznie, a E T F-y mniej niż jedną piątą procenta. Po drugie dywersyfikacja. Jedna transakcja i masz udziały w setkach firm. Po trzecie brak konieczności analizowania raportów finansowych. Indeks sam przesiewa rynek, a ty tylko dokładasz kolejne jednostki. Na część rozwiniętą świetnie nadaje się E T F śledzący indeks M S C I World. W środku znajdziesz firmy z dwudziestu trzech gospodarek. Ponad połowę wagi stanowią spółki amerykańskie, które dobrze znasz, takie jak Apple, Microsoft, Alphabet czy Amazon. Roczny koszt to zaledwie dwie dziesiąte procenta, czyli dwa złote na każdy zainwestowany tysiąc. Z kolei rynki wschodzące skutecznie ogarnia E T F replikujący M S C I Emerging Markets. Ma ponad trzy tysiące firm, czterdzieści procent przypada na Chiny, reszta rozkłada się między Tajwan, Koreę Południową, Indię i kilkadziesiąt innych krajów. Opłata roczna osiemnaście setnych procenta. Oba fundusze reinwestują dywidendy, więc nie płacisz prowizji za ponowne zakupy, a rejestracja w Irlandii jest sprzyjająca podatkowo. Kiedy już wiesz, jakie fundusze wybrać, pojawia się pytanie, kupić całość od razu, czy podzielić wpłatę. Statystyka faworyzuje jednorazowy zakup, bo rynek większość czasu rośnie. Psychika jednak faworyzuje podział, dlatego warto stosować metodę D C A, czyli Dollar Cost Averaging. Rozbijasz więc zaplanowaną kwotę na różne raty, choćby raz na miesiąc, powiedzmy po otrzymaniu pensji, I kupujesz niezależnie od nastroju giełdy. To zdejmuje z ciebie ciężar wyboru tego idealnego momentu. Jako pierwszą symulację załóżmy, że masz do zainwestowania w sumie dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. piętnaście procent, czyli trzydzieści siedem i pół tysiąca, przeznaczasz na E T F M S C I World. dwadzieścia procent, czyli pięćdziesiąt tysięcy, trafia do E T F-u rynków wschodzących. Resztę trzymają inne aktywa, czyli obligacje indeksowane inflacją, gotówka na koncie oszczędnościowym i na przykład trochę złota. Jeśli nie masz takich możliwości finansowych i startujesz na przykład z dziesięcioma tysiącami, proporcje w tej części akcyjnej są w zasadzie takie same. tysiąc pięćset złotych trafia do M S C I World, dwa tysiące do rynków wschodzących. Cztery zakupy co miesiąc załatwiają sprawę, a na takim mikrobudżecie nie odczujesz prowizji. Oba wspomniane fundusze notowane są w dolarze lub funcie, więc naturalnie zaczynasz martwić się o kursy walut. Pamiętaj, że zmienność dolara do złotówki jest około dwa razy niższa niż zmienność samego indeksu M S C I World. Oznacza to, że większy wpływ na Twój wynik ma to, czy w ogóle jesteś na rynku, niż to, po jakim kursie kupiłeś walutę. Gdy inwestujesz na dziesięć lat lub więcej, na przykład na emeryturę, różnice kursowe wygładzają się same. Raz w roku, najlepiej w pierwszym tygodniu stycznia, sprawdź, czy udział akcji nie przekroczył czterdziestu pięciu procent albo nie spadł poniżej dwudziestu pięciu procent. Jeśli proporcje uciekły, sprzedaj nadwyżkę lub dokup brakujące jednostki. Taki coroczny rebalancing utrzymuje docelową mieszankę ryzyka i nie wymaga codziennego śledzenia notowań. W takim wypadku wchodzi procent składany i to jest twój cichy sprzymierzeniec. sto tysięcy złotych rosnące o siedem procent netto rocznie zamienia się po trzydziestu latach w ponad siedemset tysięcy. Zarabiasz nie tylko na pracy pieniędzy, lecz także na pracy zysków z tych pieniędzy. I tutaj przykładowo dwie hipotetyczne historie. Robert, Marek. Obaj trzydziestoletni mają po dwadzieścia tysięcy oszczędności. Robert odkłada gotówkę na okazję, Marek od razu kupuje E T F-y i dokłada co roku tę samą kwotę. Nawet przy skromnych pięciu procentach realnej stopy zwrotu, Marek po dwudziestu pięciu latach ma prawie dziewięćset tysięcy złotych. Robert niespełna czterysta. Dlaczego? Bo procent składany działa tylko tam, gdzie kapitał jest na rynku, a nie w szufladzie czy na koncie bankowym. Ale kto tak naprawdę decyduje, jakie spółki trafiają do danego indeksu? Firma M S C I używa kryteriów kapitalizacji płynności i dostępności dla inwestorów zagranicznych. Co kwartał przegląda wkłady, dwa razy w roku robi większe zmiany, usuwając spółki, które spadły poniżej ich wymagań i dodaje nowe gwiazdy. Dzięki temu Twój E T F samoczynnie przesuwa kapitał w kierunku bardziej obiecujących firm Inflacja zjada siłę nabywczą, ale jeśli twoje E T F-y rosną siedem procent rocznie, a inflacja wynosi około cztery procent, realnie zwiększysz majątek o trzy punkty procentowe rocznie. To jest różnica między nie tracić, a budować dom nad jeziorem. Konto emerytalne I K E lub I K Z E daje dodatkową tarczę podatkową. Wypłata po osiągnięciu wymaganego wieku jest zwolniona z podatku Belki, czyli dziewiętnaście procent, które oddałbyś, jeśli już teraz nie uwzględnisz tego w swojej strategii. A w I K S E dodatkowo odpisujesz wpłatę dochodu. Na zwykłym rachunku inwestycyjnym pamiętaj, że raz w roku składasz P I T trzydzieści osiem. To jest dziesięć minut pracy, jeśli prowadzisz prosty portfel E T F-u. Niektórzy inwestorzy próbują zabezpieczyć walutę kontraktami lub funduszami hedżowanymi. E, Zabezpieczenie takie jednak kosztuje i działa jak dodatkowa opłata. W długim horyzoncie lepiej zdywersyfikować źródła dochodu, na przykład częściowo zarabiać w euro, niż płacić za hedging. Coraz częściej słyszysz też o E S G, środowisko, społeczeństwo, ład korporacyjny. Jeśli zależy Ci na tym filarze, istnieją odpowiedniki E T F-ów, jak World E S G Skinned czy E M E S G Leaders. Koszty i zasada działania pozostają prawie identyczne, a Twój portfel jest lżejszy pod względem kontrowersji i bieżącego trendu E S G. Żeby zacząć, zapisz taką checklistę startową. Wyznacz cel finansowy w konkretnych liczbach. Oceń tolerancję ryzyka, czy zaakceptujesz spadek na przykład o dwadzieścia pięć procent. Ustal docelową mieszankę aktywów. Wybierz dwa E T F-y. Zrób pierwszy zakup w ciągu tygodnia, aby przerwać prokrastynację. Ustaw stałe zlecenie dopłaty raz w roku, rebalansuj, no i odłóż telefon, żeby nie sprawdzać cały czas tych wyników. Z badań behawioralnych wiemy, że człowiek bardziej cierpi z powodu straty niż cieszy się, e, z równego zysku. Ta awersja do straty wypycha ludzi z rynku właśnie w tym najgorszym momencie. Dlatego kalendarz transz i mentalna zgoda na bessę są ważniejsze niż kolejne godziny analizy wykresów. Jeśli nagle potrzebujesz gotówki, a rynek akurat spada, najpierw sprzedaj część obligacyjną lub złoto. Akcje zostaw w spokoju. Procent składany nie zostanie dzięki temu przerwany. Pamiętaj, że bessa pojawia się średnio co sześć lat i potrafi zabrać z rynku trzydzieści procent wartości. Historia drugiej wojny światowej, kryzysu naftowego, pęknięcia bańki dot-com czy upadku Lehman Brothers pokazuje jednak, że gospodarki mają zdolność do odbicia. Wielkie firmy adaptują się szybciej niż myślisz. Po zmontowaniu portfela twoje zadania są trzy. Zasilaj rachunek raz w miesiącu, dokupuj jednostki w zaplanowanych terminach i raz na rok rebalansuj całość. Kuszące może być aktywne spekulowanie, ale zanim zboczysz z kursu, policz, o ile musiałbyś pobić rynek, by uzasadnić wyższe koszty i du-, duże ryzyko błędu. Zabierasz z tego filmu trzy lekcje. Pierwsza to to, że prostota wygrywa z komplikacją. Dwa E T F-y zastępują dziesiątki funduszy tematycznych i setki godzin researchu. Druga to to, że psychologia bije prognozy.
Plan Dollar Cost Averaging i coroczny przegląd portfela pomogą Ci trzymać się kursu. I trzecia to to, że czas to Twoja dźwignia. Im dłużej pracuje procent składany, tym mniej musisz wypłacić z własnej kieszeni. Jeśli chcesz, by Twoja finansowa niezależność przetrwała każdą burzę, zadbaj o dwa filary E T F-owe, trzymaj się harmonogramu zakupu i nie daj się zwieść chwilowym fajerwerkom rynku. W opisie znajdziesz linki do kolejnych filmów, które przydadzą Ci się w budowaniu Twojej strategii. Oczywiście ten materiał ma charakter edukacyjny i nie stanowi rekomendacji inwestycyjnych. Zanim podejmiesz decyzję, dopasuj strategię do własnej tolerancji ryzyka, horyzontu czasowego oraz indywidualnych potrzeb. Więc wrzucaj kolejny film i do zobaczenia.